Ponieważ jest cały czas akcja Obudź się Polsko, rozdawana jest kawa i inne środki pobudzające, zielony cukier trzcinowy.
Od niedzieli już rozdają tę kawę.
Rozdają kawę. Do mnie jeszcze nie dotarła, więc ja jakby co to nie śpię, prawda, żeby być czujnym od paru dni, ale w związku z tym Mc Dziad, ponieważ on szuka trendów, no zaprosił Jarosława, czy naszego Cieszysława Kaczyńskiego.
I powstał hymn pobudzeniowy.
Pobudzeniowy, absolutnie. Proszę bardzo, jedziemy.
Miarka się przebrała.
Jarek z pułkownika wskoczył na generała.
Miarka się przebrała.
Choć Wisła sucha, to jednak wylała.
Miarka się przebrała.
Lewa pierś siwiec eksplodowała.
Miarka się przebrała.
Czeska gorzała wyparowała.
Mamy jedno, mamy siłę.
400 stejków i się wzmocniła.
To znaczy, że Polska się przebudziła.
Kawę wypiła, Szymorning włączyła.
Miarka się przebrała.
Jarek z pułkownika wskoczył na generała.
Miarka się przebrała.
Choć Wisła sucha, to jednak wylała.
Miarka się przebrała.
Lewa pierś siwiec eksplodowała.
Miarka się przebrała.
Czeska gorzała wyparowała.
Przebrała się miara zła.
Grycan w pasie więcej ma.
Siadajcie, serdecznie dziękuję.
Z MC Dziadem na siedząco się rapuje. Kto rano wstaje, temu Polska daje. MC Dziad nie daje, bo rano nie wstaje. Obudź się, Polsko. Tu Jarek Kukuryku. Zaprasza Polskę do porannego bzyku.
Miarka się przebrała.
Jarek z pułkownika wskoczył na generała.
Miarka się przebrała.
Choć Wisła sucha, to jednak wylała.
Miarka się przebrała.
Lewa pierś siwiec eksplodowała.
Miarka się przebrała.
Czeska gorzała wyparowała.